Stojąc możliwie najbliżej laserów, witam serdecznie, nazywam się Dawid160PL, a to jest kolejna transza Zagrajmy w Beyond Good and Evil. Znajdujemy się właśnie w północnym skrzydle, gdzie poszukiwać będziemy ostatni z trzech punktów obserwacyjnych, skąd możemy wykonać fotografię do naszej bieżącej misji właśnie w rzeźniach. Północne skrzydło
We'll meet up further on.
i trzeci punkt.
10-4. Sometimes you have to
Jestem bardzo ciekaw, co tu ogólnie się wyrabia.
Carlson Peters, page 824.
No jedno jest pewne, że mamy tu jednego z kolesi i tak się składa, że możemy się go zaraz pozbyć dzięki temu guzikowi. Ten guzik poruszy platformę, a w pobliżu są działka, znaczy te bariery elektryczne i zobaczcie, przepadł niczym kamień w wodę. O to właśnie nam chodziło. No i teraz możemy już na spokojnie przedostać się na drugą stronę, oczywiście unikając kontaktu z tymi barierami, co akurat nie powinno sprawić większego kłopotu. Także teraz rozwalamy to pudełko z kryształami. No i pędzimy dalej. No tutaj jest bardzo nieciekawy moment, ponieważ widzicie te działko laserowe, które, przypomnę, uśmierca naszą postać, gdy tylko włączy się alarm, gdy tylko zostaniemy wykryci, także bądźmy bardzo czujni. No tutaj z tymi kolesiami moglibyśmy sobie poradzić, bo niektórzy z nich mają te butle z gazem, ale walka z nimi jest kompletnie nieopłacalna. A tutaj też niewątpliwie pomoże wam ta gęsta mgła, która teraz nas otacza. Dzięki temu nie sposób nas wykryć. No tutaj niektórzy o mało co nas nie zauważyli, ale to już bez znaczenia, bo już po prostu ominęliśmy ich. No i jesteśmy już w kolejnej sekcji, gdzie teraz kopniemy w ten oto generator prądu. Prąd się dzięki temu wyłączy i dzięki temu zabierzemy ten oto bezpiecznik, który przyda nam się, ale o, dokładnie w tym miejscu. W ten sposób uaktywniamy ten oto guzik. I teraz jedziemy windą do góry. Zobaczmy, co będzie się działo tutaj. O, widzę robociki. Dawno z nimi nie walczyliśmy, więc będzie się działo. Także teraz ciebie poproszę, żebyś usunął mi tę barierę elektryczną. Dziękuję ci bardzo.
Tak oczywiście musiał za to zapłacić życiem, ale to już bez większego znaczenia. Znaczy życiem, no wiecie, o co mi chodzi. Teraz to samo musimy uczynić z tym panem. O, świetnie. Uzyskujemy dostęp do tego to pojemnika. Nie ma w nim niczego nadzwyczajnego, ale zawsze coś. Starkos, jedno serduszko i kebab uzdrawia całą postać. To tak w ramach przypomnienia, gdyż już nieraz o tym wspominałem. No i tutaj koleś mnie zauważył. O, ale już się odwrócił, zobaczcie. I teraz możemy się go śmiało pozbyć. Tutaj jeszcze przybędzie drugi, tak jest, który spróbuje uratować kompana. Na szczęście mu się to nie udało. Więc mamy całą dwójkę załatwioną. Dobrze, tutaj uważajcie na miny, jak i też na tę sondę latającą. No ale już tutaj to nie jest zbytnio kłopot. Warto było do tego małego pokoju wejść, ponieważ jak widzieliście, na podłodze znajdowało się PA1, dzięki temu wydłużyliśmy po raz kolejny nasz pasek zdrowia już bodajże do 13 serduszek. Tak, to już 13 serduszek. Bardzo długi pasek w ten sposób powstał. Zobaczcie, no już prawie styka się z paskiem zdrowia naszego towarzysza. Jeżeli w ogóle to się stanie, no to będzie sytuacja bardzo interesująca. Nie powiem.
Unmarked shuttles. That's how they transport the victims.
No może jeszcze to się stanie, kto wie. Jeszcze to nie było ostatnie PA1, także no. Wszystko jeszcze przed nami. A teraz dochodzimy do bardzo trudnego momentu, gdzie ginąłem kilkukrotnie, więc ten moment musimy rozegrać bardzo dobrze. Tutaj całą czwórkę będzie bardzo trudno się pozbyć, także spróbujemy po prostu obok nich przejść. Oczywiście można spróbować z nimi zawalczyć. Myślę, że jest to możliwe, ale bardzo, bardzo trudne, więc wydaje mi się, że po prostu lepiej jest obok nich przejść. I tyle. Dobrze, tu są lasery, ale możemy je wyłączyć. No, tylko że nic to nie da zbytnio, bo te drzwi jeszcze są zablokowane, a tędy już akurat przechodziliśmy, także teraz musimy wrócić się do tego pokoju. Może spróbujemy jednak ich zdjąć, bo przynajmniej do tego małego pokoiku no, nie jest zbyt ciężko dojść, nie będąc zauważonym.
Dobrze, tutaj jeden z kompanów próbuje uratować drugiego, nie udało mu się i teraz spróbujemy tak zrobić z trzecim i też nam się to udało. I zobaczcie, no normalnie piękne kombo, mamy całą czwórkę w garści. No przykro mi was bardzo, ale niestety Jade okazała się lepsza. I nic na to nie poradzę, a to działko już nie może nic zrobić, zobaczcie, bo nie ma strażników żadnych. Zobaczcie, nie może wystrzelić. No, no. I o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. Tym guzikiem otworzymy te drzwi. Ale nie jest to konieczne, bowiem teraz idziemy tędy. Dobrze, kolejny generator prądu, ale za chwilę. Dobrze, tu możecie sobie zapisać grę. Aha, tu są lasery, więc tutaj wchodzimy. Przesuniemy to ten prostopadłościan. O, dzięki temu odblokujemy sobie dostęp do tej takiej skrytki małej. O. I teraz szybciutko pędzimy do tego bezpiecznika, zabieramy go, zanim prąd ponownie się wyłączy. Dobrze. Tutaj w tym pudełku, no, jak zwykle materia. 19 tysięcy, no, ładny wynik. No i mamy kolejną windę. Tym razem jedziemy w dół. No i dochodzimy do kolejnej sekcji, która też nie będzie zbyt oczywista. Kolejny gościu. Za tym gościem jest pokój, do którego nie musicie wchodzić, ale ja chciałbym tam wejść. Ja chciałbym tam wejść i to bardzo. Dlatego spróbujemy za wszelką cenę tego strażnika się pozbyć. Może się to uda. Tylko w jego butle będzie ciężko trafić. Chociaż udało się, zobaczcie, strzał w dziesiątkę normalnie. A wielokrotnie mi się to nie udawało, zawsze po prostu Ojeju, jeszcze oberwałem niechcący, ale to nic. Mamy 13 serduszek w końcu, a zaraz chyba będzie 14 serducho. Zobaczcie, PA1 kolejne. To już drugie PA1 w tym odcinku, chyba pierwsza taka sytuacja w tej serii Zagrajmy Wy, gdzie zbieramy dwa takie przedmioty w jednym odcinku. To jest coś niesamowitego, to pierwsza taka sytuacja. 14 serduszek, moi drodzy. To jest ogromna ilość. Już naprawdę.
To oznacza, że przeciwnicy muszą nas trafić no co najmniej 27 razy, bo też serduszka się składają z połówek. Tak, więc co najmniej 27 razy. Chociaż teraz to zwykle już przeciwnicy odbierają po jednym serduszku, także no, trochę przesadziłem, ale nieważne. Dobrze, kolejny strażnik. I z tego co pamiętam, to musi on stanąć na platformie. Tak, żeby móc się go pozbyć, bo jak widzicie nie posiada on butli, więc tylko ta bariera może go pokonać. Dobrze, musi koniecznie stanąć na platformie. Teraz guziczek i jedziemy. O, dokładnie o to chodziło. No, co prawda oberwaliśmy, ale to nic. No, to nic nie szkodzi. Naprawdę, jedno serduszko stracić przy 14 to jest prawie nic, no. Gorzej jakbyśmy mieli tylko dwa serduszka, tak jak na początku gry, no to już wtedy byłby problem, bo wtedy zostałoby tylko jedno serducho. No a tak, no jest naprawdę spokojnie. Że tutaj kolejni goście, no i tym razem, a zawalczymy z nimi, a co tam. Może się uda ich pokonać jakoś. O, tutaj jeden z nich już nawet oberwał. Tylko już nie wiemy jak solidnie. Oj, nie, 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 tylko chciałbym ataku specjalnego. Kurczę. Dobra, kebab. Czekajcie, muszę. Dobry moment. Teraz spróbujmy. O. Dobra, jednego z nich prawie mamy załatwionego. Tak przynajmniej myślę. Kurczę, no, co za kolesie jacyś durni. Durni kolesie. Dajcie się załatwić. A, zdążyliśmy. Kurczę, no jak to możliwe? Ach. Chyba źle zrobiłem, że w ogóle dałem się wystawić na walkę. Tak, i powiedziałem to w tym momencie, kiedy już się ich pozbyłem. No ale dobrze, no w końcu się udało. No musiałem aż dwa pudełka chyba zużyć, ale dobrze, no. Jest dobrze. Wyszliśmy cało z tego starcia i to jest najważniejsze.
Double H, I've covered the entire section over there.
Pozbierajmy sobie materię.
There are guards everywhere, but nothing for the report.
Wyłączmy lasery. No i witaj agencie swoją drogą.
Able to slip in?
Dawno się z tobą nie widziałem.
Let's keep going. I think we're almost there.
Dobrze, co tu mamy? O, centralny hall. Czyżby dotarliśmy do tego trzeciego punktu obserwacyjnego? No, no.
That's where the victims transit through. Go ahead, I'll cover the back.
Patrzcie, co tu się dzieje? Patrzcie, no, normalnie kamera szaleje.
Respect the home team, Chapter 12.
Mówiłem, że jeszcze będzie się działo. Jezu, znowu trzeba z wami walczyć, naprawdę. No już odpuśćcie sobie, i tak nie dacie rady.
We're under attack!
Tak jest, zostaliście zaatakowani i co mi zrobicie? Idioci, kurczę, nie mogę się... O patrzcie, no co za...
Awaiting your orders, Miss Jade.
Co za skurczybyki. A masz, a masz.
10-4.
No agencie, zrób coś, proszę.
Yes, sir.
Dobrze, idź na drzewo. Tak jest. Ale satysfakcja, jak się ich pokona, jest niemała. No dobrze, zobaczmy, co tu się dzieje. Dobrze, tutaj byliśmy w poprzedniej transzy. Natomiast poszukajmy tego trzeciego dowodu. Może z tej strony, jak tutaj staniemy. Okej, chyba mamy. Co to jest w ogóle? Jakieś pudełka transportowane są.
Your report is incredible, Shawnee. We'll get the Iris 514 printed up right away. I'll transfer it to the governor. She'll send you the code to the slaughterhouses.
Ale poczekajcie, ja chcę się dowiedzieć, co to za... A, to jest tłum ludzi po prostu. No, nie brzmi to za dobrze. Nie brzmi za dobrze. Naprawdę myślisz, że nasze zdjęcia zatrzymają to wszystko? To jedyne rozwiązanie. Na razie jednak musimy stąd wyjść i dołączyć do zespołu. No, to jest prawda, to jest prawda. Kolejna wiadomość. Co to jest?
Shawnee, Double H, we've received your pictures. You've done an exceptional job. Meet us back you know where as soon as you can.
No i tak się składa, że misja została już wykonana.
It's that way, Miss Jade.
Także już teraz możemy wracać do sieci Iris. Oczywiście pod warunkiem, że otrzymamy kod do bramy. Tak, bo inaczej no, nie wyjdziemy, nie wypłyniemy stąd.
Pokój konserwacyjny. Tak, i to tutaj znajduje się ta brama. Ale to za chwilę. Na razie tylko do niej się dostańmy.
On the right track. Exit isn't far.
O, to jest właśnie ta brama. To jest właśnie ta brama. No, także teraz misja wykonana. Poproszę ten kod, o ile go zaraz otrzymamy. Listy. A nie, jeszcze nie. Trzeba jeszcze chwilę poczekać. Mam nadzieję, że będziemy już mogli stąd wypłynąć, bo co prawda nie było aż tak strasznie, ale jednak no nie da się ukryć, że Jade już raz poległa i to właśnie w rzeźniach.
The Alpha sections and the Dons behind the kidnappings.
To pierwszy raz w tej serii.
Exclusive report in issue number 514 from Iris.
No, już widzę, że ktoś tutaj raport już stworzył z tego.
We went as